O Boże, coś idzie! Coś idzie! O Jezus Maria! Wow, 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 ale... Kurwa, ta piosenka to naprawdę, ty! Kurwa, jak się na serio zesram... Co to idzie? Jak się zesram, kurwa, ze strachu, to ci Jughead wyśle skrzynkę browarów normalnie. Flaszek, czy tam czego chcesz, nie? Ty, jestem pod wrażeniem w sumie. Kurwa. Bo po pijaku grać to to... Nie ma wrażeń żadnych, nie? A to w sumie warto było instalować, męczyć się. W sumie. Wynagradza moje męki, przy których musiałem się pierdolić w tej, przy tej grze, kurwa. Ściągać ją, kurwa, i bawić się, czy działa, czy nie działa, to tylko, kurwa. A, weźcie, przestańcie. Mm, tara, tara, ta. Teraz pięć godzin czekamy, się załaduje. Norma. A, kurwa. Herbatkę bym sobie piznął, kurwa. No kurwa, wreszcie. <clears throat> Pierdolnąłem sobie herbatkę, kurwa, i chuj. Co to za gówno? Kurwa, co ja robię do chuja? Wafla. Eee, aha. Boże, mnie te dźwięki tak wkurwiają. Ale w sumie czuć grozę. To nie jest jakiś tani horror, kurwa, survival horror, tylko... Tylko, kurwa, amatorski horror. O. Tutaj już nie wejdziemy prawdopodobnie. Za chuja. Gareth? Kurwa, co to to znaczy? Chuj cię wie. Co to jest? Jezus? Możliwe. Coś kurwa ktoś się spuścił, czy co do chuja wafla? Ja pierdolę. Dobra, schodzimy do tych katakumb pierdolonych. <clears throat> To do, laborato- do laboratorium chyba, nie? Yy, lok. O kurwa. Winda? Może potem pojedziemy.
Kurwa, i tu katakumby. O Boże, coś kurwa idzie. Jezu, mnie to kurwia. To pełza. Kurwa mać. Nożem to czy z czego to? Zdychaj, kurwa. Weź zdechnij, zrób to dla mnie, no. Zdechnij. Zdechniesz? No zdechnij, kurwa, no. O Jezu. Nie jest straszna tam, kurwa. Grozę czuć, to nie znaczy, że kurwa, że jest straszna. No i co dalej? No, hop, do góry. Może drzwi trze- trzeba zamknąć. O. No. No i kurwa chuj to nam dało pewnie. No. Tak jak myślałem. Chuj. Na górę. Na górę, kurwa, chcę ja. Co, na dół tylko? No to chuj na dół, no. <clears throat> O kurwa. Drzwi nie ma. Wyjebały. Wyjebało. Ktoś się wkurwił i drzwi wyjebało. Tu pewnie, a. Trzeba za dużo myśleć. Czekaj, czekaj, czekaj. Coś tu w koszu może jest. Ja się lubię bawić w śmieciarza, kurwa. Eee, raz znalazłem w śmietniku kwiatki dobre, to dałem dla mojej foczki. I była happy. No. Za fliko, kurwa. Nie ma to tamto. Znowu mi, kurwa, A nie działa. Coś, kurwa, z klawiszem się dzieje. Zamknięte drzwi. No ja mam lekarstwo to na to, kurwa. Nie działa? <clears throat> Nożem to raczej to nie. Przywraca procent energii. Energii? A, konserwa, kurwa. Mam kluczyk chyba w sumie, który może otworzyć. Ja pierdolę, potwory to chyba w pańcie malowane. <clears throat> Ale mimo to gra jest świetna. E, dobra. To idziemy chyba tędy, nie? A ja. <clears throat> I znowu wczytywanie, pięć godzin czekania. A tak serio to około dziesięć pięć minut. No. To czekamy.
No kurwa. <clears throat> A ja nadal siedzę na klopie, bo się spokojnie wysrać można. W spokoju. O Jezu, znowu szmato jebana. Zdychaj. Szmatłowcu jebany. Eee. Jezu, jaka piosenka, kurwa. Jak miałbym się posrać. Hola, hola. Hola, hola, kurwa. O. Butelka. A po chuj ona? Nie mam pojęcia. Dobra, dam do pamięcia. Ech, <clears throat> bo mnie kurwa chuj strz- strzeli. Czekaj, dałem, bo ja kurwa nie mam pewności. <clears throat> Dobra. Dałem, załóżmy. Co tu mnie czeka? O Boże. Pan Cipolandia. Hops, hops, drops, hops. Teraz szukaj broni, kurwa. O kurwa, zajebiście. No, no, zdychaj, kurwa. Oho, ho. Zdechniesz? Czemu on nie zdycha, kurwa? Zdychaj, kurwa. Jezu, jaka piosenka, kurwa. Się zaraz zesram, zesram się normalnie. O! I co z butelką? Może zjeść się da? Kurwa, nie mam pojęcia. Eee, <clears throat> daję czterdzieści. To chuj, zjedzmy to. No i jest, powiedzmy, gitara. O! O, następna butelka. Ale co one dają, kurwa? I następna? O, Playboy. A nie, to jungle. Jungle. Ktoś faję palił. Ale co ona daje, kurwa? Co ona może dawać, ta butelka? Nie wiem. Nie wiem, rozjebać komuś na łeb butelkę, czy co? Eee, Boże. A, zaraz znowu coś wyskoczy, kurwa, już nie mam z czego zabijać. Mój, kurwa, moja celność na tam piętnaście V P S-ów to jest zajebista, kurwa.
Kurwa, co tu mamy? O, konserwa przyda się na pewno. Czekaj, jak się nożami rzuca, kurwa. Nóż do rzucania. Jak się rzuca nim, kurwa? Nie mam pojęcia. Sprawdzę może. O. A, kurwa. O, a mamo! Wreszcie, kurwa. Trzeba oszczędzać, oczywiście. Nic tu nie można wziąć raczej.
To tylko pilnik do metalu, ale może się przydać.
O, na pewno się przyda. Trzeba wszystko zbadać, obadać, kurwa. I tak dalej, bo coś przeoczę i chuj. Będę szukał całą grę, kurwa, tego. No niestety, kurwa. Taka karma. Dobra, to dajmy save'a. O, babeczka. Dajmy save'a. <clears throat> Co ludziska, idziemy dalej, kurwa. O, pomyliłem drzwiery. Blacha, mucha. Jo, twoju mać, zdychaj, kurwa. Orzesz, kurwa. Koleżanka przyszła? O, kurwa. Ko- koleżanka się przyłączyła. Zdychaj, kurwa. Jezus Maria. Kurwa, mnie to jest strzelanie. Ale co z tą butelką można robić, kurwa? Może pić można z kranu, czy co, kurwa? Oto konopia rośnie. Kurwa, chyba słyszę, że coś idzie. Znowu. Ja pierdolę, ten szpital jest pojebany, kurwa. Zero strachu, kurwa. Nie wiem, nie mam pojęcia, co z tą butelką zrobić. W dupę komuś wsadzić, wsadzić czy coś. Ech, Boże, kurwa, za jakie grzechy mam się męczyć w tą grę. <clears throat> Dobra, idziemy, kurwa, w takim razie. Nie ma opie- nie ma się opierdalania. Tu co jest? Wyjście. Chyba nawet wiem skąd. Gdzie wyjdziemy, znaczy się. W które miejsce dokładnie. Ale to jest tylko przepuszczenie. Podręczniki medyczne. Nie mogę przejść. Wow, bo blokuje nam to. Tak? Tak. <clears throat> Dobrze myślę. Zamknięta szafka, więc może... O kurwa. On rzucił? A, E się rzuca. To dobrze wiedzieć. Już, to już kurwa mało mam butelek.
Czekaj, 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 czekaj. Dobra. Trzeba być ostrożnym, co tu się robi, bo kurwa rozpierdolę to wszystko. Eee, zamknięta szafka. Amo. Jakiś liścik, pornosik. W treści, pornos. Znowu piosenka. Boże, kurwa. Szafka zamknięta. Kluczykiem ty może? Czy nie chuja? Dobra, nie, to nie, kurwa. Lamusy. Buteleczka. Szafeczki. Popiszemy, napiszemy pornosa. Tu się założę, że coś wyskoczy, kurwa. Mam takie przeczucie, kurwa. Jak nikt tutaj, teraz, w tej chwili. O, jakieś gówno. Czekaj, coś tu może być, kurwa. Nie ma. Boże. Zmiłuj, kurwa. Jezu, nie strzelaj, kurwa, przygłupie jebany. Dobra, zjedzmy to gówno. Jeszcze klawiszologia mi się pierdoli. Eee, naciśnij E, aby przeczytać.
To lista pacjentów. Howard Wells, Bill Crowell, Jim Card.